Cześć kochani, witam się z Wami w kolejnym odcinku ze zdrapkami irlandzkimi. Dzisiaj przychodzę do Was z takim odcinkiem za siedemnaście, siedemnaście euro i mam tutaj zdrapeczkę za dyszkę. Mam krzyżówkę za pięć euro, którą rzadko mam okazję zdrapywać i dzisiaj sobie ją właśnie razem zrobimy. No i tutaj taką jedną małą zdrapkę za dwa euro. Zobaczymy, co te dzisiejsze zdrapki nam tutaj przyniosą. Tak więc kochani, jeśli jesteście ciekawi, jaki będzie wynik, zapraszam Was do oglądania. Trzymajcie mocno kciuki. No i zaczynamy. Zaczniemy sobie od tej zdrapeczki za dwa euro. I tutaj w grze numer jeden szukamy trzy razy tej samej kwoty. Co my tu mamy? pięć, piętnaście tysięcy, mamy free, mamy sto, dwieście, sto, pięć i free. Czyli pierwsza gra jest niestety pusta. A w grze numer dwa musimy znaleźć trzy takie same symbole i mamy tak, mamy prezent, pierścionek. No niestety każdy inny, dwa tylko prezenty. Do wygrania były dwie dyszki, no ale niestety nie nasze. Weźmy sobie może teraz krzyżóweczkę. No mam nadzieję, że całą krzyżówkę tutaj ładnie widać. Tak więc drapujemy, drapujemy. Szukamy G i H. I mamy H tutaj, mamy G, G H, G H. W drugiej krzyżóweczce mamy H. Do wygranej potrzebujemy oczywiście trzech słówek. Dalej mamy S i R. Mamy R. Jest R, jest S. Tutaj jest S. Tutaj jest R. No trochę mamy tych literek R i S. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Krzyżówka numer dwa. R i S. No i zdrapujemy dalej. I mamy tak, mamy V i K. V jest tutaj. K. K mamy tutaj. Czy gdzieś jeszcze? No, na razie nie widzę. Dalej mamy F i A. Jest A. Mamy F tutaj dwa razy.
A i F. Dobra, dalej mamy literkę Q i literkę I. Więc I mamy tutaj, mamy Q, tu mamy jeszcze I, tutaj jest I, tutaj, tutaj. W drugiej krzyżówce mamy tylko I, nie, jest Q też. Ok, co tam dalej? Mamy N i B. N i B. Więc tak, N mamy tutaj. Tworzy nam się pierwszy wyraz. Tutaj mamy jeszcze B. U by się przydało. No, albo L. Tu jest jeszcze B. Dobra. Dalej mamy T. T oraz Z. Więc T jest tutaj, tutaj, T. Jeszcze tutaj jest T. Ale Z nie widzę w tej krzyżówce niestety. Tutaj mamy T. No Z nie ma. Jest L i M. M. R było, tak słabo jest zaznaczone. L i M, L i M. Dwa razy M. L.
I tutaj mamy L. Tutaj nam się tworzy wyraz. Drugi wyraz. Dwa wyrazy już tutaj. Jeszcze T było w bonusie. Co tam dalej? Jest E. E mamy dwa razy w bonusie. Tutaj mamy. Tu. Tutaj. Tutaj. No i tak, tu mamy słowo utworzone i to jest chyba drugie. Tu jest jeden, drugi. Jest trzeci wyraz, super. Tutaj jest trzecie słowo utworzone. Tutaj jeszcze E. W nie było. Tutaj jest słówko, tutaj drugie. Tak sobie sprawdzam szybciutko, żeby później nie mieć tego sprawdzania. Jest, wszystko się zgadza. Są trzy słowa, więc jest już wygrana na tej krzyżówce. Więc już jest co najmniej ten zwrot. Jeszcze trzy literki przed nami. X. X nam daje czwarty wyraz. Super, za cztery słowa jest dyszka. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Dalej mamy J, ale J nie kojarzę, żeby było gdziekolwiek. I ostatnia uwaga. Uwaga, Y. Czy Y nam tutaj zmieni sytuację? Tutaj no niestety nie było C. C nie było. No U nie było. T. T było. Czekajcie, chyba jest następne słowo. I było S, A, T, I, F. Jest, jest słowo. Raz, dwa, trzy, cztery. A nie, no to cztery wcześniej policzyłam, tak? Nie, czekajcie chwilę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest pięć, dobrze, pięć słów, piętnaście euro. Tu jest jedno, tu jest drugie, tu jest trzecie, tu jest czwarte i tutaj jest piąte. U nie było, W nie było, O nie było, P nie było. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć słówek na tej krzyżówce. Super. Yy, za pięć słów jest piętnaście euro, jeszcze dwa, jeszcze dwa, no dwóch już nie, nie zdobędziemy na, tej, na tych zdrapkach, może być tylko lepiej. No bo dwa nam brakuje, żeby odzyskać cały wkład, no bo wkład to było siedemnaście euro, a mamy już piętnaście, także bardzo, bardzo fajnie. Jeszcze szybciutko sprawdzę drugą krzyżówkę.
D nie było, U nie było, tu jest jeden wyraz, tutaj jest drugi, nie było P. Czy P było? Nie, nie było. C nie było. Było Y, no ale Y nam tutaj nie zmienia sytuacji, więc zostajemy tutaj z dwoma. Ale wygrana jest piętnaście euro, super, bardzo fajna. Zobaczmy sobie, tutaj była dyszka. Ok, dobra. Także może być tylko lepiej, może być jeszcze wygrana w najdroższej zdrapce za dyszkę. Sobie zaraz, zaraz się o tym przekonamy. Ok. No więc tu mamy wygrywające liczby. trzydzieści osiem, trzy, trzynaście, trzydzieści cztery i siedemnaście. Tutaj do każdej, do każdego rzędu jest osobny mnożnik. Jeszcze w razie wygranej można tą wygraną pomnożyć. Ok, no to szukamy. trzydzieści trzy nie ma. dwadzieścia trzy nie ma. osiemnaście nie. siedem i dwadzieścia jeden. Pierwszy rządek pusty. Dalej dwójeczka. dziewiętnaście, trzydzieści jeden, pięć, dwadzieścia siedem. Tutaj nie ma. Dalej czwóreczka, mamy trójkę, trzydzieści sześć, dwadzieścia osiem, mamy trzydzieści osiem, dziewiątki nie ma, szesnaście nie ma, trzydzieści pięć, trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć, nie mamy w ogóle dwudziestek, trzydzieści dziewięć jest obok i szósteczka. Dalej osiem, dwanaście, dwadzieścia pięć, czterdzieści, nasza najwyższa trzydzieści osiem, dwadzieścia cztery nie ma, ostatni rządek trzydzieści siedem, czternaście, mamy trzynaście, jedynka za nisko, jedenaście i ostatnia liczba dwadzieścia sześć. Także tutaj nie ma nic, a tutaj jeszcze mamy taki mnożnik, tutaj można znaleźć ym, gwiazdkę. Jeśli się znajdzie gwiazdkę, no to jest wygrana, przypisana do gwiazdki.
No ale niestety mamy parasolkę. Parasolka była za dwieście pięćdziesiąt euro, ale niestety nie mamy. Także ta zdrapeczka jest niestety przegrana. No ale krzyżóweczka praktycznie prawie cały odcinek tam dzisiaj odrobiła. Rzadko ją zdrapuję, rzadko udaje mi się ją dostać, a akurat mi się udało i, i jak widać opłacało się ją wziąć. Bardzo fajna wygrana. Także kochani, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę, zostawcie jakiś fajny komentarz. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, również Was do tego namawiam, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków, jakie mam dla Was w przygotowaniu. A tymczasem żegnam się z Wami, życzę Wam miłego wieczorku oraz wysokich wygranych w Waszych zdrapkach. Trzymajcie się ciepło, no i do następnego. Pa, pa!